Witam Państwa w Kulturze pod ręką, w której dziś wyjątkowo bardzo dużo sportu, tematów naukowych i podróżniczych.
Mogę to zrobić?
Zaraz uruchomimy. O, zobacz, widzisz, zaczęło chodzić i już posyłamy kulkę jedną, posyłamy kulkę drugą.
Co się stanie, gdy do octu wsypiemy sodę? Jak działają roboty? Skąd wzięły się bursztyny? Odpowiedź na takie pytania można było poznać podczas Wieczoru Naukowców. Imprezę we wtorek dwudziestego piątego lutego zorganizowała Szkoła Podstawowa numer trzy z osiedla Piastowskiego.
Co roku realizujemy jakieś projekty i są to projekty różnego rodzaju, związane z czytelnictwem, związane z poznawaniem naszych okolic, naszego kraju, związane z państwami, które są naszymi sąsiadami. A ponieważ no, ci naukowcy przewijają się w jakiś tam sposób przez całe nasze życie, warto o nich też troszeczkę wspomnieć. Stąd taki po prostu pomysł, żeby poznać też ludzi, od których możemy się dużo nauczyć.
Atrakcje dla uczniów trójki przygotowali nie tylko nauczyciele. Specjalnie na wieczór naukowców przyjechali także strażacy z jednostki ratowniczo-gaśniczej numer siedem na ulicy Bobrzańskiej. Zabrali z sobą sprzęt, którego na co dzień używają w pracy.
Tutaj mamy czujnik bezdotykowy, który nas informuje, czy w pomieszczeniu jest prąd lub w najbliższym otoczeniu. Działa na takiej zasadzie, że włączamy na bardzo wysoką czułość. Wtedy on nas informuje, że w pomieszczeniu lub w najbliższej okolicy jest prąd.
Uczniowie mogli także zobaczyć, jak działa strażacki hełm, kamera termowizyjna czy sygnalizator bezruchu.
Ten sygnalizator, on służy do tego, że jak strażak wchodzi w strefę zagrożenia, odbezpiecza go zdejmując ten klips. Ten sygnalizator jest na stałe przypięty do ubioru, do ubioru strażaka i jak strażak się rusza, normalnie pracuje, to on tylko mruga, nie działa dźwiękowo. Jeżeli coś się stanie ze strażakiem, na przykład zasłabnie, straci przytomność, zostanie gdzieś zahaczony, przyduszony i nie może się ruszać, wtedy po około trzydziestu sekundach włącza się alarm, który wskazuje, że po pierwsze stało się coś strażakowi, po drugie wskazuje nam po dźwięku, gdzie on może być. Teraz zademonstrujemy, jak to działa.
W Trójce na wieczorze naukowców gościli nie tylko strażacy, razem z panią farmaceutką z pobliskiej apteki chętni mogli spróbować zrobić maść.
Co trzeba mieć, żeby taką podstawową jakąś maść zrobić?
No, żeby podstawową maść zrobić, to trzeba mieć eucerynę, to jest taki jeden z najbardziej podstawowych składników.
Jakie składniki?
Może być albo kwas borny, albo zwykła woda.
Program Wieczoru Naukowców był bardzo bogaty, zahaczał o różne dziedziny, od muzyki aż po pierwszą pomoc. To nie tylko dobra zabawa, ale także promocja szkoły.
Czterdzieści, cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem.
Judo to po japońsku łagodna droga. Kto chce nią kroczyć, może przyjść do Domu Kultury Jędruś na osiedlu Armii Krajowej. Od stycznia działa tu klub Wojownik, a trenują w nim dzieci od pięciu do jedenastu lat. My zajrzeliśmy na trening sześcio-, siedmio- i ośmiolatków.
Chodzimy, start! No, próbuję tu jakoś przechytrzyć kolegę. I założyć jakieś trzymanie, żeby nie miał siły wstać. Właśnie, wyrywaj się, wyrywaj się. Dzisiaj były takie zajęcia ogólnorozwojowe z elementami judo. Dużo właśnie takich fragmentów właśnie ruchowych, biegowych, skoków, także upadków na matę, przewrotów w tył, w przód. I później też w głównej części były fragmenty walki. To są dzieci podczas treningów technicznych uczą się takich różnych trzymań, przytrzymań partnera, dzięki którym, którym mogą później w czasie walki odnieść zwycięstwo. No i dzisiaj były takie właśnie fragmenty walki z tymi elementami technicznymi e, robione.
W młodszych grupach dzieci jednak przede wszystkim się bawią, na przykład w berka. Zajęcia są koedukacyjne.
Jest to sport walki, ale dziewczynki też w nim sobie bardzo dobrze radzą. Jest bezpiecznie, trening prowadzi trener wykwalifikowany, także nad wszystkim tutaj czuwamy, żeby wszystko było zgodnie z normami i wszystko jest pod kontrolą, także też dziewczynki zapraszamy.
W Jędrusiu dzieci uczą się nie tylko walczyć, ale także zasad kodeksu judo.
Oficjalnie kodeks judo zakłada wykorzystywanie elementów i w ogóle sztuki judo tylko i wyłącznie na treningu. Więc tutaj oprócz tego, że uczymy ich sprawności fizycznej, to też tak staramy się mentalnie dziecko wychować, że tylko to, co nauczyło się na judo, wykorzystuje podczas treningu judo, a z czasem także podczas zawodów.
Choć zasady walki judo wolno stosować tylko na treningu i zawodach, młodzi judocy mogą wykorzystywać w życiu inne umiejętności, które pozwala wykształcić łagodna droga. To na przykład pogodzenie się z porażką, a od strony fizycznej zwinność i sprawność.
Judo jest sportem ogólnorozwojowym, szczególnie na pierwszym etapie rozwoju człowieka i to jest największy plus judo, dlatego że nie skupia się na jednej partii mięśniowej czy na jednej grupie mięśni, ale rozwija całe ciało, cały aparat kostno-stawowo-więzadłowy i rozwija później w człowieku takie bogactwo ruchowe, które może nie tylko w judo, ale też w innych sportach wykorzystać.
Judo później z czasem dzieci jeżdżą na zawody sportowe, na obozy sportowe, tworzy, tworzą się przyjaźnie, różne grupy, rywalizacja taka dość fajna, sportowa, dlatego warto judo trenować.
Każdy, kto chciałby dołączyć do judoków z klubu Wojownik, więcej informacji może znaleźć na stronie internetowej w w w kropka poznań myślnik judo kropka p l. dwudziestego trzeciego lutego w sześćdziesiątą dziewiątą rocznicę zakończenia walk o Poznań na ratajskich blokach pojawiły się biało-czerwone flagi, ale to nie jedyny sposób, w jaki mieszkańcy naszej dzielnicy upamiętnili to wydarzenie. Od trzydziestu dziewięciu lat mieszkańcy Rataj w lutową rocznicę startują w turnieju tenisa stołowego organizowanym przez Dom Kultury Jędruś z osiedla Armii Krajowej. To bardzo długa tradycja.
Ten turniej już jest trzydziesty dziewiąty, natomiast Dom Kultury Jędruś liczy sobie trzydzieści sześć lat. Stąd ta różnica bierze się stąd, że zainicjowany ten turniej został na osiedlu piastowskim w Domu Kultury Ratajan i tu jest dalej kontynuowany, bo Dom Kultury Ratajan, jak wiemy, nie istnieje już.
Jak co roku uczestnicy turnieju startowali w sześciu kategoriach wiekowych. Turniej organizowany wspólnie przez Spółdzielnię Mieszkaniową Osiedle Młodych, Miasto Poznań oraz Ognisko Piast Towarzystwa Krzewienia Kultury Fizycznej zgromadził niemal setkę zawodników. Zwycięzcy poszczególnych kategorii wiekowych zagrali w turnieju Open. Najlepszym zawodnikiem tegorocznych zmagań okazał się Liu Dian Meng. Pan Liu jest Chińczykiem, ale od lat mieszka w Poznaniu. Bierze udział w niemal wszystkich turniejach ping-pongowych organizowanych przez Dom Kultury Jędruś. Następną okazją do startu dla zwycięzcy i innych wiernych uczestników sportowych zmagań w Jędrusiu będzie listopadowy turniej upamiętniający rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. Czasami razem z naszą kamerą towarzyszymy ratajskim seniorom w wycieczkach po Poznaniu i okolicach. Są jednak miejsca, w które docieramy tylko poruszając się palcem po mapie. Na taką właśnie wycieczkę mieszkańców osiedla Tysiąclecia zaprosił Jarosław Łączka, mieszkaniec osiedla Rusa, psycholog, wielbiciel Ameryki Południowej. Seniorom z klubu Piątka w poniedziałek dwudziestego czwartego lutego opowiadał o swoim pobycie w Wenezueli.
Najpierw chciałbym Państwu opowiedzieć o najwyższym wodospadzie na świecie. W Parku Narodowym Canaima znajduje się najwyższy wodospad świata, Salto Angel, który ma dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć metrów wysokości.
Wenezuela, którą Jarosław Łączka odwiedził przed pięcioma laty, to kraj rozciągnięty pomiędzy Amazonią, Andami, Morzem Karaibskim i Atlantykiem. Podróżnikowi daje to możliwość podziwiania najrozmaitszych krajobrazów i kontaktu z bardzo zróżnicowaną przyrodą. W Wenezueli można spotkać anakondy, kajmany, mrówkojady i piranie. Tych ostatnich można również skosztować.
Przez tą żarłoczność piranie bardzo łatwo się łowi. Właściwie wrzuca się haczyk z kawałkiem mięsa, wyciąga się piranie. Ale trzeba ich trochę nałowić, bo to są maleńkie rybki w gruncie rzeczy. Strasznie żarłoczne, ale maleńkie.
A co jeszcze będąc w Ameryce Południowej można wziąć na ząb?
Jedliśmy żywe mrówki, ponieważ nie każdą wodę w dżungli można pić i Indianie często gaszą pragnienie właśnie mrówkami, które mają kwaskowy mm, smak i one żyją w takich zgrubieniach liści, w symbiozie. Oni rozłamują to, biorą na język i połykają te, zgniatają te mrówki i dzięki takiemu kwaskowemu smakowi nie czują pragnienia. No i myśmy też tego spróbowali, tyle że zapomnieliśmy o tym, że te mrówki trzeba językiem zmiażdżyć. I tak siedząc, połknęliśmy te mrówki, za chwilę patrzymy, a niektórym mrówki wychodzą nosem.
Swoje opowieści Jarosław Łączka ilustrował fotografiami zrobionymi w czasie wypraw. Na taką wycieczkę warto się wybrać. Marzec na osiedlu Lecha upłynie przy dobrej muzyce. Już teraz zapraszamy Państwa na koncerty organizowane przez Dom Kultury Orle Gniazdo. Pierwszy z nich w niedzielę dziewiątego marca.
Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie na kameralny koncert w wykonaniu artystów młodych. Zaśpiewają przepiękne arie Chopina, Nowowiejskiego, Szymanowskiego, Mozarta i wiele jeszcze innych. Koncert odbędzie się o godzinie siedemnastej. Wejściówek jeszcze troszkę jest, także należałoby się trochę pospieszyć. Są bezpłatne.
Na niedzielnym koncercie będzie można posłuchać studentek wokalistyki Akademii Muzycznej w Poznaniu. Bywalcy Domu Kultury Orle Gniazdo mogą jednak liczyć nie tylko na kontakt z muzyką poważną. Kolejna koncertowa propozycja ucieszy przede wszystkim miłośników piosenek kabaretu Starszych Panów czy przedwojennych szlagierów.
szesnastego marca z kolei odbędzie się koncert w piosenki aktorskiej, również o godzinie siedemnastej. Tutaj wejściówki są już płatne, kosztują pięć złotych. Jeszcze też jest ich troszkę, także też bardzo serdecznie zapraszamy.
Relacje z koncertów widzowie ratajskiej telewizji kablowej będą mogli zobaczyć w Kulturze pod ręką. To wszystko na dzisiaj w Kulturze pod ręką. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie naszego programu w piątek siódmego marca.